Zobacz, majster, co robię po nocach. To jest silnik od takiej damki, tam leży. Silnik kanadyjskiej firmy Bionx. On ma nominalnie dwieście pięćdziesiąt watów. I w środku jest zawsze ukryty sterownik silnika. One się często jebały. Ale jak się tego kurestwa pozbędziesz i sobie wyprowadzisz raz, dwa, trzy fazy plus czujniki halotronowe, tu są poukrywane. Jeden, drugi, trzeci mi wypadł, muszę go wkleić. To temu kurestwu podajesz dwa kilowaty i on łyka jak pelikan ryby, kurwa. I wtedy babcia taką damką pięćdziesiąt pięć i zastanaw- i <laughs> kurwa zacznie wyprzedzać Matizy, człowieku. Zobacz, jaka to jest pyta, kurwa. To jest taki stator. To jest wielki, kurwa, silnik. Tylko jest chuj roboty, bo trzeba go rozpleść z obręczy, bo on jest prasowany. Trzeba go ściągaczem podgrzewać. Rozpoławiasz go. Ja sobie teraz wyprowadzam trzy fazy na zewnątrz przewodami takimi A V G wysokoprądowymi z konektorkiem plus pięć przewodów pod czujniki halotronowe. Składamy, zbijamy, zaplatamy, wkładamy do rowerku na zewnętrzny sterownik i jest ogień.
I'm losing it.